Okej, witam was, ja jestem Julius zwany Przesłą, a to jest kolejny odcinek Let's Play. Zagrajmy w E D F pięć w wersji na P C ta z modem No Reload i w tym odcinku przejdziemy sobie misję dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć. To jest już czwarty od końca odcinek tej serii. Off topic, zastanawiałem się, co by mogło być na ten odcinek pomiędzy, tak? Bo te dwa odcinki i odcinek pomiędzy. Na początku miałem takie, że Monster Hunter, no bo Ryza mam zerotyzowanego, a nie chcę teraz y, robić, znaczy mógłbym zrobić Pinocchia i tą, i Isabel, tak pojechać stuprocentowo plus osiemnaście, ale z drugiej strony chcę zrobić coś z Warhammera, bo nie było Warhammera. Z drugiej strony też y, mam pomysł na kolejną serię, trochę na Warframe'a, trochę na Trove'a, bo Trove się bardzo ładnie przyjął. Więc jest tak dużo pomysłów, że szczerze mówiąc nie wiem, na co się zdecyduję jeszcze, ale, ale zobaczymy, zobaczymy. No, więc zapraszam na odcinek. Okej, to jesteśmy już w grze. Jeszcze chwilę, ja zrobię jedną rzecz, której nie zrobiłem, jak zwykle. Okej, teraz. E, Sparking Abyss.
Teleportation device confirmed.
No nie, czy jednak mm, te, te rzeczy, <laughs> teleportery z dosłownie wyrwane z Zero Day Attack on Earth jeszcze będą nam towarzyszyły. To dobrze, to dobrze, że twórcy nie wywalają tego pomysłu całkowicie po jednym tylko wykorzystaniu.
They managed to put this device underground without us noticing. So they can teleport monsters to the Earth at will. The situation is getting out of hand.
Ja nie chcę, żeby one mnie tam strąciły z tego. Ten szarak mnie już tam zobaczył. No to jest ostatnia rzecz, którą w życiu widział. No tak. Dobra. Tamten szarak spadł na dół, to może nawet lepiej.
This is a joke! Jax!
So is my brother.
Okej. A tak w ogóle, jak mówiłem w intro, ja próbowałem nagrać tego Monster Huntera World, żeby to wam po prostu pokazać, ale jak zobaczyłem, jak to nagranie wyszło, oczywiście Monster Huntera World na, na modach, jak zobaczyłem, jak to nagranie wyszło, to miałem takie...
I hope you can make it back safe.
Eee, może lepiej tego nie pokazywać. Po prostu. Po prostu. Nie z uwagi na samo nagranie, tylko z uwagi na komentarz do tego nagrania. No ogólnie niezły rant na, na Monster Huntera, no bo dla mnie Monster Hunter World nie jest najlepszą grą, tak to łagodnie ujmijmy, okej? Rise jest wybitny. Jest lepszy od God Eatera dwójki. A to jest gigantyczne osiągnięcie. No ale World nie. To była pierwsza gra, z którą zacząłem jakby przygodę z Monster Hunterami i mam z niej fajne wspomnienia, ale przypomniałem sobie, dlaczego ją porzuciłem. Po prostu. No dobra. Attack on the Flying Fleet. Okej, latająca flota. Teraz będzie. To jest ciekawe.
Flying objects approaching. Get ready for combat.
Ja też, jako że pożegnałem się na dobre Worldem, czytaj usunąłem moje zapisy, no to tak jakby nie za bardzo mam nawet jak wracać, jak z powrotem nagrać. Nie tylko zapisy, ale też odinstalowałem grę. Więc nie mam za bardzo nawet jak wrócić do i nagrać to wszystko ponownie. Zresztą nie chcę, bo efekt byłby taki sam. Niczym by się to nie różniło, dosłownie niczym. Okej, to jest ta latająca flota. Ja myślałem, że to będzie... To będą też statki desantowe, takie normalne, te z czerwonymi tymi do niszczenia, ale nie. I się teraz po prostu zamieniamy w A A Gun.
This isn't the first time the Primals are here. This report dates back to seventeen years ago. The wreckage of a spaceship was discovered in the Mountains of India.
No właśnie.
By estimation, it crashed down to Earth some thousands of years ago.
Thousands of years? They've been here on Earth so long ago?
Mhm.
Yes, they have. Indian mythology tells of a golden ship dropping from the sky. People referred to the golden ship as Vimana and drew paintings of it. And it looks almost identical to alien teleportation ships.
O.
I can't believe it.
The Primers have been influencing humanity for so long. Maybe we are creatures created by Primers, just like those monsters we are fighting.
No proszę.
Does it mean we as a species are doomed?
Flying objects are passing through this area.
Don't let them pass. Shoot them all down.
O. Sorry, ale po tym nieudanym Monster Hunterze jestem troszeczkę zmęczony, bo jednak ten Monster Hunter był dosyć wymagający. I szkoda, że się nie udał, no ale to tak naprawdę tylko przeze mnie, bo mm, pierdoliłem tak naprawdę trzy po trzy. Jak co jest w tej grze złego tak naprawdę i tyle, a to chyba nie o to chodzi. Czy ja nie mówię, żeby za, za wszelką cenę słodzić, bo jeśli gra jest po prostu spieprzona w jakimś aspekcie, to trzeba ją zjebać, ale nie, po prostu nie podobał mi się komentarz i tyle. Więc tak jakby nawet nie jestem w stanie tego, tak jak zwykle robię, przegrywam dany odcinek, tak tutaj nawet nie jestem w stanie go przegrać, więc po prostu zrobię coś innego, na przykład, nie wiem, Warframe'a czy coś. Warframe'a to zawsze i wszędzie w ogóle. Zwłaszcza, że teraz sobie wyznaczyłem całkiem fajny cel, przynajmniej mi się wydaje, że jest całkiem fajny, pewnie potem zacznę tego mega żałować. Mianowicie zebrać wszystkie bronie Incarnon, z których mam jeszcze genezy. I to, to żeby to były konkretnie bronie Prime, chociaż fajnie byłoby mieć Incarnon Prime, ale już nawet zwykły Incarnon jest totalnie zgięty, więc zastanawiam się, czy by nie zrobić sobie wszystkich genez, które mam, a tych genez trochę mam.
Those who are aware of the Primers' existence have assembled the best of the best of each nation to found a global military organization.
Trochę ich zbierałem. Najgorsze, że
The brightest minds on Earth have been put together to develop The most powerful weaponry we've ever seen. Numerous outposts have also been set up around the world, each deployed with a huge arsenal.
Are you talking about D D S?
Maybe that's why we angered the Primers. We should have never found out about their existence.
O! No proszę, obcy się na nas wkurzyli, bo e, się o nich dowiedzieliśmy.
An uncountable amount of flying objects are approaching.
To jest ciekawe. No i właśnie te wszystkie inkarnony bym sobie zrobił, nie? I, i je przetestował. Byśmy je przetestowali na filmie, bo wydaje mi się, że może być to całkiem fajne. Więc ja bym te, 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 to robienie inkarnonów zrobił. Nie wiem, to byłaby jakaś taka mikroseria Warframe'owa z inkarnonami po prostu. Bo sądzę, że mogłoby to być całkiem fajne. No, chyba to będzie najlepszy pomysł, żeby to zrobić też na, na filmie jakby z wami. No, by było fajne. Matko, czemu ja tak bardzo zasypiam teraz? Jak nagrywałem Monster Huntera, to miałem energię, a teraz? I cholery. No bo teraz bym chciał po, po tym. Mm, po aniołkach trochę przystopować. Zrobić tą serię Warframe'ową na przykład, nie? Albo po, potem powydzierać się za Imperatora. Znaczy na chwałę Imperatora. Czy coś. Hmm, czy tutaj zrobić serię z Warhammera czterdzieści tysięcy, bo to bym bardzo z tego, z Space Marines. Zwłaszcza, że za cztery, jakoś tak za cztery miesiące wychodzi dwójka, którą bardzo chętnie ogram. No tak, złapał mnie pierdolec. E, I ogólnie, kurczę, mam naprawdę sporo pomysłów na to, co mógłbym zrobić, ale jeszcze trzeba mieć, że tak powiem, siłę i się zebrać. A z tym może być różnie. Zwłaszcza, że ja dosłownie teraz zasypiam na siedząco, więc chyba nagram te dwa odcinki i po prostu idę spać. Po prostu. Tego Warframe'a to sobie zostawię. Tej, tej inkarnony ja mam, one nie znikną. To nie jest tak, że ja muszę iść na, na Warframe'owego Genshina, żeby te inkarnony pozdobywać. To nie jest tak, ja je mam w tym, w tym moim wyka- w ekwipunku i wykazie Genes Incarnon, tylko po prostu trzeba zrobić broń, które, którą można je wczepić.
A ja zawsze ja tam chciałem Prime, Wraith i tak dalej, i tak dalej. Po co, jak te bazowe genezy, czy te, te, te bazowe bronie, które nie mają jakby alternatywnych wersji, są O P całkowicie. Podobno ten Aknu, on się nazywa, tak? Ta kosa przestał totalnie O P po tym, jak dostał genezę Incarnon. Strife, Strife O P, O P. Bo tak jest, jeśli macie jakąkolwiek broń, dacie tam genezę Incarnon, to będzie silniejsza niż broń Kuwy. Dlatego nie ma genez Incarnon do broni Kuwy. A szkoda. Dobra, kolejne. Mountain Traps. O, mordo.
Exterminate the Araneas.
Wyrżnąć wszystkie araneje, dobra. Dobra. Nie tak. W ten sposób. Dobra.
Clear the webs and rescue those people.
Nie. Znikaj. No teraz gra po prostu. Ja nie rozumiem, czemu tak jest, że jak e, bliżej jesteście celu, które jakby strzelacie,
There's some good news for the brave Minutemen who have joined the fight. The government has decided to grant you the same benefits as that of a regular soldier.
tym bardziej gra się przycisza. Też przy eksplozjach się przycisza całkowicie.
Every Minuteman will benefit from this policy with no exceptions. Now sign up at the E D F facility. New privileges and new responsibilities await.
To tyle. Tam jeszcze kolejne cieniasy. Czy nie cieniasy? Okej, oni wytrzymują jeden strzał. Dobrze. To już jest trochę lepiej. Choć nie. Okej, to była inna broń, ale jednak. Ciekawe, czy ci wytrzymują. Wytrzymują. Twardzi są. Czerwone mrówy są twardsze. No, w sumie się nie dziwię, są walczące, więc jakby potrzebują więcej zdrowia do takiej kontaktowej walki typowej. Te mrówy jednak strzelają. Te szare, więc...
To jednak jest jednostka strzelająca, a nie tak stricte walcząca. Tam w ogóle coś się zbiera. To się zbiera. I już nie. Dobra, to tyle. Mm. Oj. Niestety. Bardzo szybka, bardzo fajna misja. Bloody Battle. Krwawa bitwa. A to czasem nie jest to z tym całym takim najazdem szaraków? Bo pamiętam, że jest taka misja, gdzie jest dosłownie najazd szaraków i tam jest od cholery. Podobnie jak było w misji z Barganem. Jak żeśmy chronili Bargana jeszcze w bazie dwa dwa osiem. Nie, chyba to nie jest ta misja. Chyba. Albo to jest ta. Nie, to jest ta misja, rzeczywiście. Dobra, wziąć jeszcze dziewczyny do kompletu. The righteousness prevail. I to ciężcy nawet. Ciężkie szaraki. Tamten musiał być jakiś podklepany, bo praktycznie natychmiast zginął. Tam są ci, dobra. Tutaj wybrać to, co z tych szaraków wypadało. Żegnam. Mordo, co tam się pojawi? A! Mrówy!
The aliens are leading the monsters! They're controlling monsters!
To zaraz przestaną.
A large group of monsters has appeared.
Mówiłem? Yeah. Aż się teraz przyjemnie to zbiera, naprawdę. Eee, statki desantowe jeszcze dodatkowo. O! A, to nasze te czołgi stójkowe. What the fuck? Skąd on strzela? A, stąd.
Strike. All ground units stay clear of target area. Launching artillery strike.
Okej, troszkę ich się tutaj robi. Troszkę dużo bym powiedział nawet. Tego shotgunnera usunąć. Okej. Czy ja mogę cokolwiek widzieć? Dziękuję. I jeszcze te kotwice, fajnie. To są te takie mega wielkie. Fajnie, dużo widzę. Okej. Ale się udało, żyjemy. Ja uwielbiam tych shotgunnerów beznadziejnych. I jeszcze będą nam tutaj dolatywali. Nie no, spoko, spoko. Im więcej, tym lepiej. Przynajmniej jeden ciężki w jednym zespole. Oj, ja bardzo się nie cieszę z tego, kim jest ten ciężki. Bo to jest Flame Gunner. Ognisty kurwiel. Chociaż on chyba właśnie zdechł. Nie. Czyli co, tutaj byli sami ciężcy? Na to wygląda. Oni tam w ogóle zdychają.
A ja sobie radośnie zbieram paczuszki. To jest trochę chore. No tam został jeszcze jeden obcy. Mam wrażenie, że oni zaraz go zatłuką. Dlatego wolę wyzbierać to wszystko. No jeśli ktokolwiek tutaj został tak naprawdę. Może się zaraz okazać, że nie ma nikogo tutaj do walki tak naprawdę. Tak w ogóle to jeszcze e, ten. Jeszcze jedną grę będę chciał nagrać, która mi się mega spodobała. Ktoś połączył cyberpunka i anime. I stworzył BlazBlue, to się nazywa... To się nazywa BlazBlue Entropy Effect. O właśnie. No zapowiada się wow. A jak będzie, to się przekonamy, bo będę chciał to nagrać. Bo ja po prostu wszystko co cyberpunkowe, każde neon fantasy, ba, szczególnie neon fantasy japońskie, to chłonę jak gąbka w wodę, naprawdę. Dobra. Wow, ale, że, ale rzeczy, ale rzeczy na D A O. I to już będzie nasza ostatnia misja. Drop location. Mega szkoda, że z tym Monster Hunter World tak nie wyszło. Aż sam jestem na siebie zły, że to ja tak naprawdę spierdoliłem ten odcinek swoim beznadziejnym komentarzem. Takim, takim randem trochę wręcz na, na Monster Hunter, na Capcom i tak dalej. I po prostu to jest nie do pokazania. Nie dlatego, że nie wiem, to jest jakiś stricte hate, bo nie jest. To jest po prostu wytykanie, takie, może nie wytykanie, ale po prostu mówienie, co jest nie tak z tymi grami, co mi się w nich nie podoba. I to jest głównie to, co mi się nie podoba. A chciałem, żeby ten odcinek miał jednak, czy ten odcinek, ten film miał jednak w miarę pozytywny wydźwięk, a takiego nie miał. Dobra, to jak nie tak, to w ogóle. No niestety, czasami tak wychodzi, że człowiek ma jakiś świetny pomysł, a, a potem wychodzi to jak wychodzi. Tam jest w ogóle robot, ten taki chodzący, wielki. Okay. Najważniejsze to tak naprawdę rozwalić te... Okej, okej.
Rozwalić te teleportacyjne cholerstwa i tyle. I pozbyć się tego kretyna. Nara. Tak się teraz biję myślami, z myślami, czy jednak wrócić do tego, czy ja mam, może jeszcze mam tą surówkę w koszu, może jej nie wywaliłem, zobaczę, może, może będzie dało się z tego coś sensownego w editingiem, po prostu edytowaniem. Odpowiednio to zedytować i jakoś, żeby to miało ręce i nogi, ale chyba to usunąłem już tak na dobre. Wydaje mi się, że tak. No, chyba tak. No dobra, trudno. I nie, nie ma mowy, że nagrywam jeszcze kolejny odcinek, idę spać, ja jestem zbyt śnięty. Zbyt senny, może nie śnięty, senny, żeby nagrywać coś jeszcze dalej. Po prostu. Ja idę, idę coś zjeść, a potem idę spać. Pierdzielę to. Shotgun na nich jest zaskakująco dobrą bronią na te osy. Czy co to tam jest? Jest naprawdę zaskakująco dobrą bronią. Jakie?
Ten.
Możliwe.
The whole world is joining forces to attack the motherships.
We haven't found a way to destroy the motherships yet. But even if we don't stand a chance, we will keep on the good fight. Nothing will change that.
No. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą misję i ten odcinek tak naprawdę. Strasznie szybko poszło. Przynajmniej dla mnie strasznie szybko poszło. A w następnym odcinku rozegramy sobie misję Land of Monsters. Tak. Land of Monsters to będzie, to będzie dziewięćdziesiąta szósta misja. To już będzie trzeci odcinek od końca. Tak więc zostały nam już tylko trzy odcinki do końca. Nie chcę powiedzieć, że szybko poszło, bo nie poszło szybko.
Gra jest ogromna, tak naprawdę, ale jak widać da się. Konsekwentnie da się. To by było na tyle. Julius The Razor się wyłącza i mówię, jak Ci się spodobało, możesz dać łapkę w górę. A jeśli chcesz więcej ode mnie, to możesz mnie zasubskrybować. No, więc pa!